Cześć kochani, z tej strony Karolina Czołba, witajcie na moim kanale, witam Was serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj chcę Wam pokazać bardzo ładną kolekcję od Scrapandme. Wiem, że to są jedne z Waszych ulubionych papierów, <laughs> wiem oczywiście dlatego, że analizuję trochę te zakupy, które robicie u mnie w sklepiku w Woodouts i papiery z Scrapandme sprzedają się naprawdę super fajnie. Zastanawiam się nawet czasami dlaczego, ale mam pewne pomysły i pewnie też myślę, że dzisiaj Wam powiem, co tam mi się wydaje, dlaczego to właśnie tak jest, że Scrapandme tak fajnie się sprzedaje i tak po prostu lubicie te papiery. Ale na początek pokażę Wam, jak wygląda ta kolekcja, która jest bardzo taka romantyczna i w stylu vintage. Do tego mam już trochę powycinanych różnych elementów z tej kolekcji i też Wam oczywiście to pokażę. Będę chciała też dzisiaj zrobić projekt, myślę, że na tagach i tutaj mam dwa tagi z Woodouts, z takiej nowej kolekcji. Właściwie to jest pierwszy raz, kiedy wypuszczałam produkty i nazywałam kolekcję, bo ona po prostu faktycznie była na jeden temat i na tyle skończona, że mogłam te kilkadziesiąt elementów nazwać, jakby nadać im nazwę kolekcji. Kolekcja nazywa się Brocante i jest taka dosyć mocno ozdobna właśnie do takich fajnych papierów, do scrapbookingu, czy też do papierów ryżowych, do dekupażu. Trochę bardziej miałam właściwie to na myśli, gdy robiłam tę kolekcję. I tutaj mam właśnie różne elementy, które będę chciała wykorzystać do zrobienia właśnie takich tagów w klimacie vintage, Vintage Garden. Dobra, teraz sobie tutaj to poprzesuwam troszeczkę, żeby mieć więcej miejsca na pokazywanie Wam papierów. No i tak, spójrzcie, w opakowaniu znajduje się 5 arkuszy. Mamy tutaj, zobaczcie, okładeczkę, na której odwrocie, tak jak zazwyczaj, są elementy do wycinania. I tutaj są, spójrzcie, takie kółeczka, które bardzo fajnie można wkomponować na przykład w nasze shaker boxy. One mają średnicę 8 cm. To może być na przykład, słuchajcie, wycięte odręcznie albo jakąś fajną serwetką, jakimś wykrojnikiem serwetkowym i fajnie może właśnie komponować się na kartce. Może być zarówno punktem centralnym i tutaj dacie jakiś napis, a może być też po prostu pewnym elementem, który zbuduje kompozycję. Bardzo ładne i bardzo fajne też jak dla mnie są te rameczki, świetne i takie właśnie troszeczkę takie barokowe. Naprawdę bardzo, bardzo fajne. I te ramki są zarówno samodzielnie tutaj w tej kolekcji, jak i zobaczcie tutaj z takimi ułożeniami kwiatowymi. Na tym arkuszu mamy jeszcze fajne motylki. Jak zwykle wiecie, jak to jest w tych kolekcjach, kiedy kupuje się kolekcję papierów, ona jest skomponowana w sposób harmonijny i idealne są te arkusze do połączenia ze sobą. Tak samo elementy, zobaczcie, mamy tutaj kwiatki, wszystko w odcieniach bordo, czerwieni, lekkiego brązu, bo tutaj mamy ramki bordowe, czy też czerwone, a tutaj mamy ramki brązowe. Także to jest ten pierwszy arkusz.
Właściwie nie pierwszy arkusz, tylko słuchajcie, okładka. Teraz czekajcie, żebym Was nie wprowadziła w błąd. Dobra. Następny arkusz, zobaczcie, bardzo, bardzo ładny, jak zresztą cała reszta, z taką kompozycją tutaj po środku. Tutaj być może, jak się przyjrzycie, będziecie widzieć, że są tutaj jakby kolumny z gazety, takiej szpalty, tak to chyba się nazywa, nie jestem pewna, ale to jakby co, to na pewno Wy mi w komentarzu napiszecie i mnie poprawicie. Napiszcie też oczywiście, jak Wam się ta kolekcja podoba, czy lubicie właśnie takie intensywne kolory, intensywne czerwienie na przykład na papierach i czy używacie. No mnie się wydaje, że to fajne będzie połączenie. I teraz zobaczcie, druga strona. Druga strona to taka trochę zgniła zieleń. Są tutaj właśnie takie, jak już w dwóch poprzednich kolekcjach Scrapandme, jak w kolekcji Bright and Soft i kolekcji Aquarelles, są tutaj też takie nakładane plamy barwne akwarelowe, ale też jakby elementy z architektury, jest też pismo, wszystko takie bardzo romantyczne. Tutaj mamy też takie love letters, można powiedzieć. Słuchajcie, jakieś listy, jakieś pocztówki i to wszystko jakby zamknięte takimi dwiema kompozycjami kwiatowymi tutaj po rogach. Może to być już fajny początek do zrobienia layoutu. W ogóle teraz papiery do scrapbookingu naprawdę podpowiadają nam bardzo, co można z nimi zrobić. Tutaj mamy z kolei jaśniejszy arkusz w lekkich, takich delikatnych zieleniach, ale żadna z tych stron nie jest taką płaską stroną. Wszystkie one mają takie przecierki, wzory przenikają się i to jest naprawdę bardzo fajne i rzeczywiście taki romantyczny klimat. Kolejny arkusz, zobaczcie, również z kwiatami. Tutaj najwięcej jest tych kwiatków z dołu, ale są też zakończenia tak jakby zamknięte jest to tło w takiej ramie tutaj również od góry. Tak to wygląda. I druga strona we wzorze, można powiedzieć, że to jest wzór taki powtarzalny, małych różyczek, plus do tego są gałązki i wszystko to na papierze, który również jest takim, można powiedzieć, miszmaszem, <laughs> że tak powiem, wiecie, tych nakładanych warstw teł, które przenikają się i dzięki temu tworzą taką fajną całość. Pewnie zdążyliście zauważyć, że zwykle po jednej stronie znajduje się jakaś kompozycja plus kwiaty w tej kolekcji, natomiast po drugiej stronie jest coś takiego spokojniejszego, co bardziej możecie wykorzystać jako tło jeszcze na przykład pod ten arkusz. O, ktoś mi zadzwonił do drzwi, poczekajcie chwilkę. No dobra, słuchajcie, wracam. Już trochę zapomniałam, o czym to ja mówiłam. Aha, ale mówiłam o tym, że na pewno zauważyliście, że te papiery z kolekcji Vintage Garden są skomponowane w taki sposób, że po jednej stronie mają kompozycję kwiatową, a po drugiej stronie właśnie mają te arkusze takie spokojniejsze, które właśnie mogą być na przykład tłem. A tu z kolei, zobaczcie, jest cały arkusz w takie śliczne właśnie, tu są, słuchajcie, róże. I to nie wiem, co to są, maki chyba nie.
Kurczę, nie znam się tak za bardzo na kwiatach, ale może Wy będziecie wiedzieli. Zobaczcie, pokażę Wam bliżej. Takie różne kwiatki. Bardzo pięknie to wygląda. I po przeciwnej stronie bardzo mocny, intensywny w kolorze arkusz bordowy. Dobra, czyli tak to wygląda. Tak wyglądają, słuchajcie, główne arkusze tej kolekcji. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć plus okładka. Czyli mamy 5 arkuszy w tej kolekcji plus okładka. A teraz pokażę Wam dodatki, które kupuje się zawsze poza kolekcją. I tym razem, słuchajcie, jest to arkusz o nazwie Locks and Clocks. Locks, czyli kłódki, clocks, czyli zegary. No tu są jeszcze keys, czyli klucze, ale już jakby chyba Locks and Clocks pasowało bardzo fajnie i tak bardzo ładnie wpada w ucho. Także zobaczcie, tutaj są kłódki i zegary złote, srebrne i tak samo jest z kluczami. Mi się w ogóle ten klucz bardzo podoba, jakoś tak kojarzy mi się z Harrym Potterem. Czy tam nie było jakiegoś takiego latającego klucza? Tak, coś mi się kojarzy, że ja nie jestem wielką fanką, ale oczywiście wszystkie oglądałam, niektóre nawet dwa razy. Tutaj mamy nowy arkusz z liśćmi, Leaves 6, który też zamówiłam do sklepu. Mamy jeszcze arkusz z kwiatkami. Jest jeszcze jeden arkusz z kwiatami, ale przez przypadek pominęłam go. Być może jeszcze będę zamawiała. Tam są takie większe kompozycje. W sumie wydaje mi się, że ten może bardziej przyda się do robienia kartek i w ogóle do takich, wiecie, bardziej misternych kompozycji. No i tutaj jeszcze, tak jak Wam mówiłam, jest ta okładka, którą wzięłam też do sklepu właśnie troszeczkę więcej samych okładek również, no bo tutaj są te fajne ramki i często kupujecie właśnie też te okładki, żeby mieć te wzory. I jest też, słuchajcie, taki arkusz Leaves 5 i szczerze mówiąc nie wiem, czy on jest nowy, czy on już był. Ja mam go po raz pierwszy, po raz pierwszy go zauważyłam, więc po prostu wzięłam go. I teraz zobaczcie, czekajcie, wiecie co? Ja wezmę może jakiś taki arkusz z tej kolekcji, który by był bardziej jednolity. O, i ja Wam pokażę mniej więcej, jak wyglądają te elemenciki, które ja sobie powycinałam. I tutaj na przykład wycięłam sobie trochę kluczy. Mam chyba nawet troszeczkę więcej, czekajcie, sobie zaraz przejrzę. I złote, i srebrne. Także tu mam klucze. Wycięłam też listeczki, to za chwilę. Aha, mam też to kółko wycięte, bo to kółko fajnie pasuje do shaker boxa z Woodouts, więc na pewno będę wykorzystywała. Mam dwie ramki wycięte, zobaczcie. I czerwoną, i tę drugą, taką bardziej brązową. Wycięłam też taki zegar, kojarzy mi się raczej chyba z kieszonkowym, bo tutaj właśnie ma ten element do zawieszenia. I tutaj w mniejszej wersji i jeszcze taki.
Tutaj jeszcze jeden klucz. Listki też są fajne, zobaczcie, takie w stonowanych kolorach. No i jeszcze te kwiatki, już Wam pokazuję. O, poczekajcie, bo to chyba najlepiej będzie widać, jak pokażę tak pojedynczo. O. Trochę sobie powycinałam, ja lubię wycinać, to mnie tak całkiem fajnie relaksuje. O. Także tak to wygląda, moi drodzy. Kolekcja nazywa się Vintage Garden. Ja bardzo bym chciała dzisiaj coś z tej kolekcji zrobić. Bardzo mi na tym zależy, bo już planowałam wcześniej, ale troszeczkę mi się plany niestety musiały zmienić. Ale o tym może Wam poopowiadam innym razem. A tymczasem będę się już z Wami teraz żegnać. Zapraszam Was serdecznie do zaglądania na mój kanał. Nie mogę ostatnio filmów nagrywać zbytnio regularnie, ale mam nadzieję, że z nadejściem szkoły będę miała też więcej czasu i znowu wejdziemy na ten taki regularny tryb wtorkowo-sobotni. Żegnam się już teraz, pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia. No może jutro, mam nadzieję, że dzisiaj będę mogła coś tutaj z tej kolekcji Vintage Garden potworzyć. Do zobaczenia. Aha, no i jeszcze oczywiście, jeżeli jesteście zainteresowani tą kolekcją i jakimiś tam moimi elementami z woodouts, no to linki oczywiście znajdziecie do tych produktów w opisie tego filmu. Pa, pa, do zobaczenia już niebawem. Karolina.